Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym y, levele, <laughs> levelu serii Let's Play Tomb Raider trzy. Aktualnie znajdujemy się na Antarktydzie. Zmieniliśmy klimat, zmieniliśmy strój. Lara ma gustowną pomarańczową kurtkę i takie szare moro. Um, kiedyś miałam takiego, nie wiem, taką zajawkę na to, żeby kolekcjonować stroje, które są podobne do tych, które nosi Lara w różnych częściach. Miałam między innymi właśnie taką y, pomarańczową kurtkę, tylko letnią. Między innymi miałam również strój z legendy. Zresztą obejrzymy sobie tutaj, <clears throat> bo nam się nigdzie nie spieszy aż tak. O. Ładnie nawet wygląda w tym. Dobra, to idziemy. Mm, wiecie co? W tym pierwszym levelu niesamowicie podoba mi się woda. To jest po prostu, wydaje mi się, że na dziewięćdziesiąty ósmy rok, jak na te możliwości graficzne, to był jakiś absolutny, genialny majstersztyk po prostu. Zrobić taką piękną, niebieską, falującą wodę. Ona jest taka żywa, taka, taka genialna <laughs> po prostu, naprawdę, że nie wiem, bardziej mi się podoba ta woda niż jakaś woda na przykład w Underworldzie, gdzie są next-genowe grafiki i tak dalej. Jest po prostu przepiękna, naprawdę, genialna. Teraz tak, ważna informacja. Jeżeli wejdziemy do wody, to pojawi nam się w lewym górnym rogu ekranu nowy pasek. To będzie pasek tak zwanego wyziębienia organizmu. On bardzo, bardzo szybko schodzi nam. Okej, prawie. <laughs> Bardzo szybko nam schodzi i niestety, kiedy nam zejdzie, to umieramy. Um, więc no, nie możemy <laughs> długo przebywać pod wodą i trzeba się będzie sprężać. Tutaj jest dziurka na klucz. Nie wiem, jaki klucz tutaj mamy wsadzić. Mniej więcej kojarzę, jak wygląda Antarktyda. Piękna ta woda, nie? Hm, cudowna, po prostu genialna. W ogóle strasznie mi się podoba ta Antarktyda. W niektórych momentach klimatem przypomina mi film Coś z osiemdziesiątego drugiego roku, bo ten Coś z dwa tysiące jedenastego to jakaś pomyłka. Natomiast z osiemdziesiątego drugiego mi przypomina, naprawdę. <clears throat> No. To jest przepiękna. Tam nie było takiej pięknej wody. <laughs> Ale tu jest coś pięknego po prostu. Nie wiem, czy tutaj coś jest? Chyba nie. Mm-mm. Tutaj nic nie ma. To jest taka pułapka <laughs> dla niewprawnych Tomb Raiderowców. Okej.
Dobra, bo czasami jak mi się nudziło, to odpalałam sobie właśnie mm, Tomb Raider trzy ze ściągniętym levelem, y, save'em do levelu y, ze strony Stelli i właśnie ekstra. I właśnie ciupałam sobie w Antarktydę. No nie wiem, czy ja tam skoczę w tym momencie. Okej. No i wiele przejść tutaj i różnych y, zagadek, jak na przykład ta tutaj, odkryłam sama. Bez solucji, co się muszę pochwalić. <laughs> A nie, tędy mogę. <gasps> Omygy! Myślałam, że mogę tędy przejść. Omygy, płyń, płyń, płyń! <laughs> No widzicie, jak ten pasek zapiernicza szybciutko. Omygy. Dobra, fail numer jeden. <laughs> No, kupiłam sobie nową klawiaturę, abstrahując od faila. No, on się bardzo powoli ładuje, ten pasek wyziębienia organizmu. Kupiłam sobie nową klawiaturę w każdym bądź razie, um, która mi służy. <laughs> I faktycznie jest dużo, dużo lepiej. To nie ma porównania w ogóle z tym, co ja miałam na tamtej klawiaturze, gdzie się męczyłam faktycznie, um, żeby, żeby wdusić jakiś przy... Jezus Maria, ale mi się udało, <laughs> żeby wdusić jakiś przycisk. No, ale tam też coś jest. Ja nie wiem, czy tym, tam się możemy dostać, bo wiem, że możemy się e, tutaj dostać, ale nie wiem, czy tam też możemy się dostać. No dobra, zobaczymy. <clears throat> To chwileczkę. To nie jest sekret, to jest jakby, nie wiem, znajdźka taka bez większego celu, nie wiem. Taka, żeby nas pocieszyć, że jesteśmy w mroźnych klimatach. <laughs> Chociaż ja akurat lubię mroźne klimaty i lubię zimę i... Dobra, zapiszemy tę grę. I nie wiem, czy wspominałam, że większość zimy mam powyłączane kaloryfery nawet, bo po prostu są mi niepotrzebne. Um, no bo po co? Jak ja lubię zimno. Laro, proszę cię, nie spadaj. Wow! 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 Bo ja chciałam jeszcze coś sprawdzić. Um, aż tak nam się bardzo nie spieszy, byśmy nie mogli posprawdzać paru rzeczy. Mi się wydaje, że tam można skoczyć. Tutaj nigdy nie byłam. Okej. No. Wow! Aha, tak, ale tam i tak nie doskoczymy. Nie, mogę to rozbić? E, nie, tam nie doskoczymy i tak chyba. Nie. No ale znalazłam nową półkę skalną. <laughs> Jestem z siebie dumna. Dumna i blada w ogóle. <clears throat> Okej. Dobra, no to już idziemy teraz. Po Bożemu.
Jezus, boli mnie gardło, że jest troszeczkę zużyte dzisiaj. Niestety. Ponieważ i rozmawiałam przez telefon, i, i załatwiłam różne sprawy. I... Nie no, piękna jest ta woda. Boże kochany, no. Po prostu <laughs> coś pięknego, coś wspaniałego. Najpiękniejsza woda. O, w Tomb Raiderze. Płyń, płyń, płyń kobieto, płyń, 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 płyń. Boże. O! <laughs> No, proszę tutaj znowu. Musimy się zanurzyć. Lara, płyń, bo cię... Bo ci zrobię krzywdę. Nie, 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 nie. No, Jezus. Powiem wam, że <laughs> ten przycisk potrafi podnieść adrenalinę. Okej. Um, tam coś jest chyba. Znaczy tam w ogóle się dostaniemy do tego, do tego, do Monkey Swing, ale nie pamiętam, czy tutaj czegoś nie było jeszcze poza tym. Um, jakaś jaskinia, coś w tych klimatach, nie wiem. Anything. Nie ma. Dobra. To idziemy. Okej. Level jest dość prosty, muszę przyznać. Znaczy przeważnie w Tomb Raider trzy, jak mamy te takie trzy, cztero-levelowe lokacje, to przeważnie ten pierwszy level jest prosty dosyć. Natomiast później się robi ciężko. I najczęściej ostatni level właśnie w Tomb Raider trzy jest zakończony, jest takim levelem króciutkim, którym, który jest, który jest <laughs> walką z bossem. Podobnie będzie na Antarktydzie. Jaką my mamy broń w ogóle? O matko, Desert Eagle, Uzi, w ogóle nie mamy Uzi, tak miło. Oh, Rocket Launcher, Grenade Launcher. Dobra, deserta weźmiemy. On jest dobry. Dobry, dobry. Zostawiliście mi coś miłego, <clears throat> smacznego, nic nie ma. No i tak. W ogóle jestem mm, świeżo po <laughs> oglądnięciu Let's Playa e, jednego z zagrajmerów, e, mianowicie Lizarda, e, z Antarktydą. W związku z czym jestem teraz bardzo cwana, ponieważ <laughs> pamiętam mniej więcej, gdzie on tam szedł. Ale sama z siebie również pamiętam ten level, więc no. Proszę nie uważać, że jestem aż taka, nie wiem, tępa, <laughs> że nie umiem sobie sama znaleźć levelu, bo umiem. Znaczy, no, znaleźć drogi przez level. Tutaj coś było jeszcze? Nie, tutaj nic nie było.
Mm. Okej. <clears throat> Okay. Niech mi ktoś powie, czemu mi się to nie otworzyło. Coś musiałam nie tak zrobić. Nie, to się nic chyba nie klika, nie? Aha, dobra, to mi się otworzyło. Lol. <laughs> Okej. Właśnie tak się zdziwiłam, że nie ma tego gościa, bo pamiętałam, że on tutaj ma być. A, już się zdziwiłam. Dobra. Okej. Żeśmy zabalowali troszeczkę. Ja niestety mam limit. W związku z tym staram się troszeczkę szybciej te filmiki. Dziękuję, żeś mnie strzelił jeszcze na koniec. Troszeczkę szybciej te filmiki staram się um, robić. Szybciej, szybsze filmiki. Um, aha, dobra, bo mam klawiatureczkę, inaczej tu mam enda. Troszeczkę inny rozstaw klawiszy, um, tych dodatkowych i gubię się tym nieco. Dobra, tam na pewno pójdziemy ten, tylko nie pamiętam teraz. Hmm. <clears throat> Dobra, tutaj coś było? Tutaj chyba nic nie było, nie? A nie, coś tu jest. Hmm. Nie, tędy to dopiero troszeczkę później. O, dobra, czyli idziemy najpierw tam na dół. No i tak. To jest w ogóle bardzo sympatyczny levelik. <laughs> Zważywszy na to, jakie będą późniejsze levele. W ogóle Lost City of Tinnos mnie przeraża i ja nie chcę tego <laughs> levelu po prostu nagrywać i nie chcę z nim mieć nic do czynienia. Aha, czyli żeśmy otworzyli te drzwi tutaj, dobra. Nie, nie, wiem, że mówiłam, że oglądałam ten let's play, ale starałam się go oglądać w taki sposób, żeby nie zapamiętywać za bardzo drogi. A, tylko żeby się cieszyć, nie wiem, <laughs> po prostu let's playem zamiast zapamiętywać drogę, bo, bo kojarzę na tyle ten level, że mogę tak na wpół ślepo. Um, tutaj... <laughs> Ej, ej, gdzie ty jesteś? Spieprzaj, dziadu! <laughs> Dobra, okej. Dał nam jakieś klipy. Nie wiem do czego, herbatka. Teraz tak, tutaj jest um, motorówka, która będzie bardzo nam przydatna w dalszej grze i będzie również bardzo denerwująca w sterowaniu. No ale cóż, bywa. Możemy wyjrzeć przez okno? Możemy, juhu, ale fajnie. Cześć, ludzie! Dobra, bijemy. <laughs> No i powiem wam, że się zbliżamy wielkimi, teraz już naprawdę wielkimi krokami do końca Tomb Raider trzy. I jestem... Mam tak obliczone wysyłanie filmików, żebyśmy, żebyśmy zakończyli w tym tygodniu Tomb Raider trzy. Mniej więcej. Dobrze idę. No nie dobrze idę, złym wyjściem poszłam. Lol. No więc zobaczymy, jak to będzie, ale myślę, że mi się uda. Aż na górę trzeba iść. No, mam nadzieję, że mi się uda. Bo chciałabym już w tym tygodniu zakończyć to i potem się wziąć za inne już rzeczy. No, troszkę zapiszemy, jakby nas zabiło coś po drodze. Okej. No i jesteśmy na powierzchni. Teraz tak, coś tutaj było, nic. Sprawdzimy statek dookoła. Z drugiej strony na pewno jest znajdźka pewna. Nie pamiętam, czy sekret, czy znajdźka, ale tutaj nic nie ma. Natomiast co ty robisz, Lara? A, to ja robię. <laughs> O, to jest dziura, popatrzcie. Tędy można... Ciekawe, czy można się było tędy dostać na ten statek. Ha! Lol, to byłoby zabawne. Pewnie tak, pewnie to była taka krótsza droga na ten statek. Tak mi się wydaje. Bo nie sądzę, żeby to tutaj leżało tak bezproduktywnie, ten dodatkowa półka lodowa. Więc myślę, że prawdopodobnie można się było tędy dostać. Ale poszliśmy normalną drogą. Chociaż